Witam wszystkich, z tej strony Rafał z kanału Rolnik Rafał. Dzisiaj nadszedł czas na małe podsumowanie mojego pobytu w Albanii. Yy, za mną hotel Supreme. Yy, za mną oczywiście też plaża prywatna do hotelu Supreme. I chcę Wam pokazać, yy, nagrać, jak wygląda tak naprawdę plaża, bo większość tam czytałem różnych komentarzy i filmów, że jest brudno, syf i tak dalej, i tak dalej. Chciałem Wam pokazać, jak tak naprawdę wygląda ta plaża do hotelu tego tutaj, w którym się zameldowaliśmy. Także tylko się skupimy na tym hotelu. Pokażę Wam basen, bar, jak to wygląda, tam trochę poopowiadam. Takie to krótka taka recenzja będzie. Więc tak, to jest czerwone parasole, to jest, należą do hotelu Supreme. Więc pokazuję Wam, jak to wygląda z bliska. Plaża jest ogólnie codziennie sprzątana przez takiego pana, który obsługuje tę plażę. Macie tutaj, nawet mogę Wam zbliżyć, jak wygląda piasek. No jest tam, wiadomo, nieraz jest trochę tych glonów, nieraz jest ich, jest ich mniej, nieraz więcej. Ten pan przychodzi za każdym razem z rana, zgrabia to wszystko, sprząta. Jeśli przychodzicie przykładowo tutaj z ręcznikami na, na te leżaki, to wam rozkłada to wszystko, także tutaj jest to wszystko w takim porządku. Ogólnie, jeśli nastawiacie się na przyjazd i zwiedzanie okolicy, czyli spacer i tak dalej, no to tutaj zbytnio tych takich okolic nie ma, żeby gdzieś wyjść, tak pozwiedzać. No tam w kilometr możecie sobie plażą przejść w lewo, kilometr w prawo, więc tutaj tak jest to takie jakby na odludziu troszkę, ale jest cisza i spokój. Akurat ja takie miejsce lubię, więc takie miejsce wybrałem. I Wam również też polecam, jeśli byście się chcieli wybrać do Albanii, ten hotel, bo to jest hotel wybudowany w dwa tysiące szesnastym, także to jest pięciogwiazdkowy. Co mogę Wam jeszcze powiedzieć? No z lotniska jedzie się tutaj czterdzieści kilometrów. Przy okazji zobaczycie sobie z lotniska trasę do tego hotelu, że no nie ma zbytnio tak po trasie co tam nawet zwiedzać, więc ja cały swój pobyt poświęciłem E, tutaj na miejscu, plażowaniem na plaży, kąpaniem się w morzu, kąpaniem się w basenie. No i takie lekkie jakieś spacery pod wieczór, e, tą całą trasą taką, to jest ścieżka taka, że można tam jeździć rowerami, z, z buta się przejść. No jest troszkę tak, część jest tutaj jeszcze w budowie, tam wam pokażę, o, w prawą stronę można też pójść, tam jeszcze z kilometr może i tam się kończy e, ta ścieżka, bo tam jest dalej rozbudowywane to.
Wyrosłoby?
Nie wiem. Wszystko, tam na dźwig stoi jeszcze. Tutaj jest właśnie taka promenada, można sobie wyjść. Tutaj właśnie jesteśmy, bo tak jak mówiłem, zachodzi słońce. Także będziemy tutaj czekać. Woda jest w morzu ciepła. Tutaj jest ta, ten bar, w którym się płaci. On należy tam do paru hoteli. To możecie sobie drinki zamówić. Różne inne rzeczy nad pizzę możecie chyba zamówić też, zauważyłem. Tylko że to jest płatne. No i tutaj na wprost mnie jest restauracja hotelowa, za którą też się płaci. Eee, tutaj jest, wiadomo, ten hotel eee, Supreme pięciogwiazdkowy ze spa. Tutaj nawet w tym barze, co wam wcześniej przed chwilą pokazywałem, są wykonywane masaże. I tak, na wprost jest mnie basen.
I tam po prawej stronie są leżaki, krzesełka, stoliki, tam jest bar all inclusive, restauracja all inclusive.
Dziurę zrobił.
No i w tą stronę tutaj możecie sobie w tą stronę w lewo spacerek urządzić, tam są też inne hotele z restauracjami. Możecie sobie iść w prawą stronę, też tam jest, tam jest ponad kilometr, nie? Także no jest co robić. To ogólnie, tak jak już wcześniej wspominałem, zależy, na co się nastawiacie. Jak chcecie przyjechać i kompletnie nic nie robić, tylko jeść, pić, leżeć, opalać się, no to ten hotel będzie akurat dla was. My nie wykupywaliśmy też żadnej wycieczki, ze względu na to, że ja, no ja po prostu przyjeżdżam, oceniam sobie cały hotel, pobyt. Ja lubię leżeć, wypoczywać, nie lubię jakiś tam chodzić, zwiedzać, więc yy, no ja jestem z tego hotelu zadowolony. To jest hotel pięciogwiazdkowy, ja nawet bym jedną gwiazdkę więcej jeszcze dołożył. Dwie butelki wody są na przywitanie w pokoju, a później barek jest, nie jest uzupełniany. Po prostu tą wodę, jak wypijecie, to sobie musicie iść i napełnić z dystrybutora tam. Jeśli chodzi o plażę, no to plaża jest sprzątana z glonów, ze wszystkiego praktycznie, ze śmieci. Porządek jest utrzymywany. Albanii ogólnie nie miałem teraz w planie, żeby tutaj przylatywać, ale akurat tak wyszło, że miałem ofertę, która mi podpasowała, więc, więc jesteśmy tutaj. Nie byłem tutaj nigdy, więc jestem pierwszy raz. No i co jeszcze mam, wam mogę powiedzieć na ten temat tego hotelu? No, drinki próbowałem, także wiecie, jakie są drinki na All Inclusive, wiecie, jakie są drinki płatne, które są lepsze, to nie muszę wam mówić. No to by było na tyle. Pamiętajcie, jeśli się wam podobają takie odcineczki, o subskrypcji kanału, komentowaniu, także za dwa trzy miesiące widzimy się w innym miejscu na świecie, w innym hotelu i także na pewno będzie też relacja zdawana, więc yy, w tym filmie to było na tyle. Dzięki, na razie, cześć i pa.